Milcz! Wynocha z mojego domu!
Beata ma na imię.
A jeszcze więcej?
Nie prowokuj.
A tak serio, ten Marcin to chyba to jest fajny facet.
Nie traktuję jak kogoś, kto potrzebuje litości.
Normalnie ideał.
No, cała
Ale to jest chyba nielegalne.
No właśnie.
<clears throat> Posłuchaj, Kinga.
Jak on się czuje?
Dobra, zależy ci na nim?
Bo chciałem ci powiedzieć, że chyba się zauroczyłem.
Czy to się wiesie?
Powiedz dziewczynie prawdę i będzie spokój.
Niech ludzie żyją tak, jak żyli. Niech się kochają, się radują. Wiedza nic im nie da.
Wiecie, co by mi poprawiło humor? Partyjka Makao.